Cześć, z tej strony Piotr i kanał Chiny to Lubię. Każdego roku na świecie rodzi się mniej więcej od 10 do 12, 13, no czasami 15% leworęcznych. Za to badania chińskich studentów z lat 80. pokazały, że w Chinach było leworęcznych no 1%. Jak to możliwe? Czy w Chinach nie ma ludzi leworęcznych? Już tłumaczę. Oczywiście są i to jest ich mniej więcej tyle samo, ile na całym świecie. Dlaczego w takim razie tych leworęcznych w badaniu z lat 80. właśnie w Chinach było 1%? A było i dlatego, że nie do końca mile widziane albo akceptowane jest bycie leworęczną osobą. Jak to jest w ogóle być leworęczną osobą? Bo nam, przynajmniej mnie, jestem praworęczny, może się to wydawać, albo mogło do pewnego momentu, zaraz wam powiem dlaczego, wydawać się to czymś zwykłym, czymś, co może nawet nie stanowić problemu jakiegoś większego w życiu. Okazuje się to zupełnie przypadkiem, bo moja starsza córka właśnie jest leworęczna i z tego też powodu mam książkę Jestem leworęczny i co mi zrobisz? Co to ma związanego z Chinami? O tym zaraz oczywiście, ale wszystko właśnie zaczęło się od tej książki, ponieważ ona jest co prawda dla dzieci, ale wydaje mi się, że nadaje się również dla dorosłych, ponieważ ona dużo bardziej otworzyła oczy na to, jak wygląda świat leworęcznych. A wygląda zupełnie inaczej. Mówiąc, no może nie o 180 stopni inaczej, ale można powiedzieć, że ten świat to jest lustrzane odbicie. To nie tylko chodzi o to, że piszą lewą ręką, inaczej stawiają znaki. Ja na przykład zauważyłem, że właśnie taką cechą charakterystyczną jest to, że córka, ucząc się pisać, stawia literki właśnie w lustrzanym odbiciu, czyli litera P, litera R, B i tak dalej są właśnie odwrócone lustrzanie. Kiedy się dłużej nie zastanawia, tylko robi to odruchowo, to właśnie w ten sposób pisze. Okazuje się, że to nie tylko pisanie znaków w ten sposób, ale również postrzeganie świata. Leworęczni widzą ten świat naprawdę odwrotnie, w lustrzanym odbiciu, w postrzeganiu stron internetowych, tego jak oglądają gazety, magazyny, jak patrzą na świat, patrzą zupełnie z drugiej strony, co zresztą bardzo ciekawe, kiedy tworzycie coś, warto wziąć to pod uwagę, bo naprawdę można właśnie nie pominąć te osoby, nie wykluczyć, ale też dojść do bardzo ciekawych wniosków. Te osoby często właśnie są zmuszone żyć w świecie praworęcznych, dlatego mają bardzo rozbudowaną wyobraźnię przestrzenną. Bardzo często właśnie leworęczni są architektami z zawodu. To właśnie z tej książki. No ale dobra, cała ta historia czytania tej książki, poznawania faktów na ten temat spowodowała, że zainteresowałem się, jak to wygląda w Chinach. No i właśnie dotarłem do badań z lat 80., gdzie do wyników tych badań, gdzie jest informacja, że tych leworęcznych jest około 1% i mówi się, że w Chinach leworęczności nie ma, co oczywiście No, tak jak powiedziałem, w skali roku rodzi się około 10 do 15% leworęcznych. W związku z tym samych leworęcznych powinno być jakieś 140, tak szybko licząc, 140 milionów Chińczyków. No właśnie, okazuje się, że tak jak na zachodzie do tej pory było, może jeszcze kilkadziesiąt lat temu, ta leworęczność nie była i wciąż nie jest w Chinach dobrze widziana. W ogóle w takim ogóle w społeczeństwa, tak? Nie jest dobrze widziana, szczególnie ludzi z poprzednich, z tych starszych pokoleń. Nauczyciele, no ale to też trzeba sobie wyobrazić tą skalę. Mamy uczniów powyżej 30 na klasę, do tego brakuje materiałów dla leworęcznych, wiecie, nożyczek, jakichś innych narzędzi, które są przydatne. I nauczyciel musi uczyć młodych Chińczyków pisania znaków. Wbrew pozorom pisanie znaków, chociaż w języku polskim chyba też, ma znaczenie, w jakiej kolejności stawia się odpowiednią kreskę. No i teraz leworęczni mają lustrzane odbicie i te stawianie znaków, a przynajmniej to, w którą stronę dana linia idzie, no idzie odwrotnie, więc nauczyć i zwracać uwagę na te 10% w klasie, które może się trafić, jest dosyć trudne. Czym więcej uczniów, tym mniej na to mamy czasu. W związku z tym ta leworęczność była omijana, a wręcz nawet krytykowana. Zresztą w naszym języku polskim, nie tylko w Polsce i na Zachodzie, mamy prawo, czyli coś bardzo ważnego i dobrego, i mamy lewiznę, zawód czy praca na lewo kojarzy się bardzo negatywnie. Właśnie i te wszystkie zaszłości kulturowe wciąż mają siłę w Polsce, bo to wiem, ale w Chinach jeszcze większą. I tam właśnie nie tylko nauczyciele krytykują uczniów i wręcz mówią, że okej, może i ktoś pisze lewą ręką, stawia te znaki, ale to dalej nie są dobre znaki, to dalej źle wygląda. Co więcej, rodzice źle widzą jedzenie pałeczkami lewą ręką. Ja nie mówię, że tak wszyscy, ale naprawdę jest dosyć spora ilość Chińczyków, która tak uważa. Dlatego na przykład 13 sierpnia, to jest Międzynarodowy Dzień Leworęczności, chińska telewizja publiczna proponowała, kształciła, uczyła Chińczyków, mówiła o tym, że ta leworęczność wcale nie jest taka zła, że jest po prostu normalna, tak samo jak praworęczność. Więc jest próba rządu czy władz w Pekinie, żeby wykształcić wśród Chińczyków właśnie pozytywny albo przynajmniej neutralny stosunek do leworęczności. Co więcej, nawet dorośli Chińczycy, którzy są leworęczni, byli przyuczani do prawej ręki, również swoje dzieci przyuczają do prawej ręki. Dlaczego? Dlatego właśnie, żeby to dzieci nie były krytykowane, żeby się trochę lepiej czuły w społeczeństwie. I to jest trochę taki grzech, który był na początku, który jest przekładany i powielany w kolejnych pokoleniach. Bardzo niefajne. Powiem wam o stronie Cuopiezi, mniej więcej, cuopezi.org. To jest strona stworzona przez Lin Pana, Chińczyka, który również właśnie jest leworęczny i właśnie przyuczył swoje dziecko, które też jest leworęczne, do prawej ręki.
i wie, że to nie jest fajne, stworzył stronę internetową, gdzie publikuje wyniki badań tych najnowszych, gdzie publikuje artykuły, które mają dać siłę leworęcznym, które mają dać dowody na to, że ta leworęczność jest normalna. Co więcej, leworęczni mogą również pisać na tej stronie swoje doświadczenia, to jak byli krytykowani, jak wciąż są krytykowani, mogą się z tym podzielić, wyżalić. No i może na przykład nauczyciele albo osoby, które mają wpływ na oświatę, władza, właśnie skorzysta z tych materiałów i będzie publikowała i dalej kształciła, a może po prostu zwykli Chińczycy to zauważą i z czasem zrozumieją, że ta leworęczność jest normalna. Tak jak powiedziałem, na Zachodzie kilkadziesiąt lat temu było to bardzo krytykowane, teraz już trochę mniej, chociaż wciąż zdarzają się takie przypadki, więc i długa droga przed Chińczykami, żeby tą leworęczność zaakceptować. Więc kiedy traficie na nagłówek, że w Chinach nie ma leworęcznych, nie, to nie są żadne jakieś zakazane badania i testy laboratoryjne, to po prostu przekłamane statystyki, które, jako że są przekłamane, nie należy im wierzyć. W Polsce i na całym świecie jest około od 10 do 15% każdego roku leworęcznych. W związku z tym również Chińczyków, czyli co najmniej 140 milionów. To tyle z mojej strony dzisiaj. Trochę nietypowo, bo temat może nie związany z Chinami bezpośrednio, bo zaczęło się wszystko od książki, ale nawiązuje również do Chin, no bo przecież wygląda na to, że bardzo uniwersalny. Znacie jakąś osobę leworęczną, podeślijcie im ten film, niech wie, że nie jest sama i są osoby, które rozumieją ten problem, z którymi mogą się borykać, a którymi nie tyle mogą, ale naprawdę się borykają. Zwracajcie na to uwagę, ponieważ to, że świat jest tak bardzo różny, mamy tak bardzo dużo ludzi na świecie, to warto o tych mniejszościach pamiętać również o osobach leworęcznych. To tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Zawsze na YouTubie, na kanale Chiny to Lubię. Dajcie znać w komentarzach bądź kciukami, jak wam się film podobał i to co. Widzimy się jeszcze codziennie na Facebooku czy na Instagramie, bo tam również mnie znajdziecie i tam piszę też o innych wydarzeniach, a trochę się dzieje w temacie Chin, nawet więcej niż możecie sobie wyobrazić. Ja kończę. Dzięki, cześć.